No siema, już długo nie było filmiku tutaj o budowie. A więc co? Więc te boczne daszki zrobiłem, deski przywaliłem, wszystko gotowe, a teraz się bawię z oknami, z wypełnieniami okien. No i okna się wypełnia oto tak. Momento. Podejdziemy do lepszego okna, większego. No, okna wypełniłem tak. Tutaj jest taka zaprawa, do której się będzie śrubowało okna. Tak, bo są takie wpusty. No i tutaj jeszcze wszystko do siatki przyjdzie. Pianka niskoekspansyjna. Tutaj to wygląda tak. Zacieplenie. Fachowiec się mnie pytał, kurde, dlaczego wy Czesi macie takie wygłębienia, wygłębienia w tych oknach? Że oni to tam nie mają w Polsce, kurde, no. No nie wiem, kurde, no termo by ciepło, kurde, nie uciekało, albo coś tam, kurde, jakiś system to będzie miało, nie? Jeszcze to potem górę do siatki trzeba dać. Te doły już mam gotowe, tylko teraz te boki tam cykam na polistyren. Coś wkładam do tego pianką, za, zadmucham. Cyk. No i wkładam jako tutaj. Widzicie sami, że no wypełnienie okna już jest prawie przygotowane. Tutaj mam mniejsze okna. Mniejsze okna. No i widzicie, tak to wygląda. To potem jeszcze przyjdzie klejem do kafelek. Będzie to siatka i znowu klej. I będzie to trzymało jak nie wiem co. No i taka sprawa, no. I potem już można okna montować. Teraz się bawię właśnie z tym styropianem. Kleję. O tak, monsterka tutaj mam, kurde, bo jakoś jakoś, kurde, normalnie energii mi brak. Ja jakoś nie poczułem, kurde, żeby z tego było za bardzo energii. No raczej ten smak mi smakuje. A na górze to samo. On tylko, że tu jest wieniec. To już nie będzie trzeba nic dawać. Tu pójdzie po prostu kołki, okno. No i tu tylko na te boki przyjdzie ten polistyren. O, cztery okna mam na górze. Właśnie pięć, bo kurde piąte tutaj jest jeszcze schowane na schody.
No i tutaj już nie trzeba nic dawać. Na te góry, na te gible. Taka sprawa. <coughs> Kurde, czekam, czekam ciągle na tych fachowców. Mi dach, kurde, przykryli. No nie ma, kurwa, chłopów i gotowe, kurde. Taka robota, kurde, po znajomości, no to kurde. Ciągle mówią, że roboty wszędzie mają. A, jeszcze ten H S Portal. Wywaliłem wszystkie cegły, co tutaj były w tej pierwszym rzędzie. Wyszlifowałem i to już będzie przyszykowane na podwalinę, bo okna już mam zamówione. No tu będzie okno francuskie, takie dwu, dwie części będzie miało. No i będzie elegancko. No, taka sprawa, kurde. Wszystkie okna niedawno zrobiłem, przed odpowiedniejszym szychtą robiłem. Zalewałem taką zaprawą. No i polistyreny dawałem. Taka sprawa, proszę Państwa. No okna. Okna jak będą, to już będzie lepiej w chałupie, nie? Nie będzie dmuchało tutaj wszędzie. <laughs> Dobra, ja się rozłączam. No i taki szybki, kurde, filmik z budowy. Co tutaj nowego? No boczne daszki już mam gotowe. Teraz robię okna. No bo fachowcy, kurde, na dach jeszcze nie przyszli. O, bateria się kończy. O, z jednej i z drugiej strony mam takie boczne daszki. Takie ozdobne, kurde, sukienki się to nazywa. Czy co? No, gotowe. Dobra. Trzymajcie się. Cześć.